Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Nastąpiła mała zmiana klimatu. Jak widzicie na niżej załączonym obrazku, wylądowaliśmy w Tokio. W samej Japonii spędzimy trzy tygodnie. Mamy nadzieję, że uda nam się bardzo dobrze poznać ten kraj. Pierwszy przystanek Tokio, a dokładnie dzielnica Asakusa.
Tutaj mamy hotel i tutaj też są jedne z głównych atrakcji w Tokio, także idziemy zobaczyć.
Przyjeżdżając do Tokio zdecydowaliśmy się zostać w dzielnicy Asakusa. Tutaj jest nasz hotel, tutaj zatrzymamy się na kilka dni. Dzielnica Asakusa jest jedną z najsłynniejszych dzielnic. Jest to dzielnica po pierwsze rozrywkowa, zarówno dzień i w nocy, a po drugie jest to um, taka dzielnica świątynna. Oczywiście jest tutaj najsłynniejsza świątynia, świątynia Senso-ji, ale jest też wiele mniejszych świątyń i my bardzo polecamy odwiedzić też te mniejsze świątynie, ponieważ y, świątynie te mają swój unikatowy klimat. I ostatnia rzecz, dla której warto zatrzymać się w tej świątyni, stąd praktycznie na piechotkę dojdziecie sobie pod Tokyo Sky Tree. Nasze zwiedzanie rozpoczniemy od symbolu Tokio, mianowicie świątyni Senso-ji. Jest to jedna z najsłynniejszych świątyń zarówno w Japonii, jak i na świecie. Jest to również najstarsza świątynia buddyjska w Tokio. Została za- założona w sześćset czterdziestym piątym roku, a wejście do niej zaczynamy od bramy Karimarimon, Kaminarimon, która jest bramą grzmotu i jest też symbolem tej dzielnicy, czyli dzielnicy Asakusa.
Kaminarimon.
Po przekroczeniu bramy mamy taki dwustupięćdziesięciometrowy pasaż, który prowadzi do głównej części świątyni. Co ciekawe, ten pasaż tak sam z siebie się wytworzył przez dziesiątki, setki lat i teraz można tutaj kupić wszędzie lokalne pamiątki. Tutaj na przykład można sobie kupić oryginalne pałeczki. Wygląda to trochę jak sklep z Harry'ego Pottera, ale musicie nam uwierzyć, że to nie różdżki, tylko pałeczki do jedzenia. A jakby ktoś chciał jakąś katanę, to tutaj też można zakupić. A jak wolicie coś tańszego, no to tych pamiątek naprawdę niezliczona ilość. Muszę przyznać, że niestety widzę coraz więcej plastiku. Jak byliśmy tutaj kilka lat temu, było go zdecydowanie mniej. Słuchajcie, ten pasaż jest naprawdę bardzo fajny, ale jest tu dzisiaj tyle ludzi, że ciężko się poruszać.
Sam pasaż kończy się kolejną bramą, bramą Skarbiec. Tam są przetrzymywane bezcenne pisma i po tej bramie wchodzi się już do głównej części świątyni. Tuż przed ostatnią bramą jeszcze taki pokaz lampionów, bardzo ładny. Tutaj ludzie sobie foteczki trzaskają w tradycyjnych strojach. No a my dochodzimy już powoli do głównej części świątyni. Wchodzimy teraz do głównej części świątyni. Tak jak wspominałem, to jest brama, która się nazywa Bramą Skarbiec, a za nami już widać piękną, pięciokondygnacyjną pagodę.
Jest bardzo dużo ludzi, jest tłum, ale i tak mnie się bardzo podoba.
Tak, jest mega fajnie, ale naprawdę ludzi jest tyle, że ciężko jest się przecisnąć, żeby dotrzeć do tej głównej części.
Fajne jest to na pewno, że jest dużo ludzi w tradycyjnych strojach, w kimo, w kimono ubrane.
Standardowo jedyne miejsce, gdzie nie ma ludzi, to jest taki kącik przy pagodzie. Polecam Wam tutaj wpaść, bo naprawdę można sobie ustrzelić piękne zdjęcie. Tutaj widać te przepiękne, ogromne lampiony, które zdobią te bramy. Są naprawdę ogromne, naprawdę piękne. No i każdy sobie tutaj trzaska foteczkę. Obecnie jakaś pani. Tutaj już unosi się dosyć mocny zapach kadzidła. Te kadzidła mają w sobie coś wyjątkowego, zupełnie inaczej niż w Polsce, w kościołach mają taki dużo mocniejszy yy, zapach. No i tutaj, jak widzicie, jest naprawdę ogromne miejsce, gdzie te kadzidła się palą.
Tutaj każdy chce trochę dymu z kadzideł.
Główna część świątyni została zbudowana w dziewięćset czterdziestym piątym roku, podobnie jak pagoda. No i niestety, ale wszystkie te budynki zostały doszczętnie zniszczone podczas drugiej wojny światowej, więc jest to rekonstrukcja, jak najwierniejsza, ale nadal rekonstrukcja po czterdziestym piątym roku. Ja wam powiem tak, jestem bardzo bliski tego, żeby ci wszyscy ludzie nas pokonali, żebyśmy sobie stąd poszli. No ale zobaczymy. My jeszcze mamy takie solidne postanowienie, że przyjdziemy tu wcześnie rano i późno wieczorem. No dobra, wchodzimy do głównej części świątyni. Pokażemy wam, jak wygląda w środku. A w środku świątynia wygląda dokładnie tak. Tutaj też jest taki zwyczaj, że wszędzie wrzuca się hajs, także możecie usłyszeć często brzęk monet. A ja wam powiem tyle, to co mi się najbardziej podoba, najbardziej mi się podobają te lampiony.
Pamiętajcie, że świątynia Senso-ji to nie tylko ta jedna świątynia. Tu są naprawdę kompleksy mniejszych świątynek, które potrafią być jeszcze fajniejsze niż ta główna świątynia. Kolejny przykład przepięknej świątyni zaraz obok Senso-ji. Naprawdę wygląda przepięknie. Wygląda też, jakby była nowa. Sprawdzimy. Ta świątynia to ewidentnie nówka sztuka nieśmigana. Fajnie, że ma w sobie sporo drewna. I to takiego żywego drewna, nie, nie pomalowanego na jakiś kolor.
A tutaj mamy ym, wróżby, nazywają się Omikuji, jest tego bardzo dużo tutaj na terenie y, świątyni. Y, działa to w ten sposób, że płaci się sto jenów, następnie bierze się y, takie coś, potrząsa, stąd wylatuje patyczek z numerkiem. Następnie odszukuje się y, odpowiednią szufladę, wyciąga się i tam jest wróżba. Jeżeli wróżba jest dobra, bierze się ze sobą do domu. Na szczęście, jeżeli zła, tutaj jest y, miejsce, gdzie się je odwiesza, żeby zła wróżba się nie spełniła.
Są tu też takie przepiękne, malutkie świątynki. One mi się, powiem szczerze, najbardziej podobają. Mają najwięcej klimatu. A przed nami hala wybudowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jest to pawilon, który upamiętnia mnicha, który założył Senso-ji. Mnich nazywał się Enin. Także podsumowując, zaraz obok głównego pawilonu jest dosłownie całe miasteczko mniejszych i naprawdę bardzo warto tu przyjść. Mniej ludzi, bardzo ciekawe budowle, wszystko opisane, więc można się nauczyć dużo historii. Ja jeszcze tylko dodam, że te wróżby i amulety to jest zajebiście dobry biznes. Stoją dosłownie kolejki po to, żeby sobie powróżyć albo kupić jakiś amulet. I kolejna z setek świątyń. To akurat panie w tradycyjnych strojach robią sobie zdjęcia. Bardzo ładne miejsce. Zaraz koło świątyni Senso-ji jest jeszcze mniejsza świątynia, która się nazywa Asakusa Shrine. Do niej też naprawdę warto podejść, bo jest przepiękna. Tak się prezentuje z zewnątrz. No i wszędzie w tym rejonie spotkacie jeszcze riksze. Wyglądają naprawdę interesująco. Można sobie kupić taką wycieczkę rikszą. Pan was obwiezie i wszystko wam wytłumaczy, co się gdzie znajduje.
Do samej świątyni wejść nie można, ale można podejść do tego wielkiego skarbca, tutaj się ukłonić i wrzucić pieniążka. I co chwila rzeczywiście ludzie podchodzą, wrzucają jakieś drobne i modlą się, dziękując Bogu czy Bogom za szczęście w życiu. No i Gabi, jak Ci się podoba pierwsza świątynia Senso-ji?
Świątynia Senso-ji tak naprawdę trochę mnie zawiodła. Znaczy ja pamiętam te wszystkie świątynie piękne w Kyoto i tam jest fajnie, a tutaj jest za dużo ludzi. Um, no ale mimo tego jest taki fajny klimat japoński. To mi się podobało.
Mi się bardzo podoba ta świątynia, uważam, że jest jedną z najpiękniejszych, ale ta ilość ludzi rzeczywiście to kompletnie rujnuje. Przyjdziemy tutaj jeszcze w nocy, przyjdziemy tutaj wcześnie rano, postaramy się wtedy nagrać też kilka ujęć, powinno być zdecydowanie inaczej. No i jeszcze ta świątynia Asakusa, która jest zaraz obok, też jest mega, mega klimatyczna.
Tak, ona mi się bardzo podobała, bo tam było, praktycznie nikogo tam nie było.
No dobra, to idziemy dalej zwiedzać naszą dzielnicę. A jeśli chodzi o słynne kwitnące drzewa, to jak widzicie, jesteśmy troszeczkę po terminie. Jeszcze tych ym, kwiatów jest sporo, no ale już nie tyle, co było jeszcze kilka dni temu. Wiem, że mówiliśmy to już wiele razy, ale Asakusa, która tak naprawdę nazywa się Asakusa, to jest bardzo, bardzo fajna dzielnica. Macie tu hotele, macie tu restauracje, macie tu dużo do zwiedzania. No i to miasteczko jest mega, mega klimatyczne. Zawsze jest co robić. Nawet jak się nie idzie do świątyń, to można tu się przechadzać takimi uliczkami. Wszędzie znajdziecie takie knajpki, gdzie można sobie zjeść coś małego. Jest to lokalny street food. No i tradycyjnie wszędzie zobaczcie riksze. Tą akurat prowadziła pani, co moim zdaniem nie jest tutaj takie zwyczajne, bo przeważnie to faceci.
Patrzcie, jakie panowie mają skarpety. W takich butach biegają z takimi e, przerwami.
Patrzcie, jaka tutaj jest urokliwa restauracyjka. W ogóle te flagi nad wejściem oznaczają, że jest otwarte. Tak w ogóle to spotkaliśmy Spidermana. Ostatni raz widzieliśmy się na Langkawi, a tutaj postanowił za nami przyjechać do Tokio. Dotarliśmy do jednego z ciekawszych sklepów, Asakusa Don Quixote. Zobaczymy, co ma w środku. Słuchajcie, jeszcze nie szedłem do sklepu, nie wiem, co on sprzedaje, ale nie wiem, czy mnie zachęca to, co jest na wystawie.
A po drugiej stronie takie, które często widywaliśmy na Filipinach, czyli nasi niebiescy przyjaciele. To to jest ewidentnie taki sklep ze wszystkim i niczym. Te kwiatki bardzo miłe, ale raczej nie ma tutaj nic, co by mnie interesowało. No chyba że widoki. Widoki na tych pudełkach bardzo mnie akurat interesują. No i cóż, na naszym wyjeździe postaramy się je zobaczyć na żywo. Dobra, ten kto mnie zna, to wie, że tutaj wejdę zawsze. Haribosy. No i co tam ciekawego znalazłaś w sklepie?
To jest sklep ze wszystkim, smar, mydło, powidło, jest milion rodzajów KitKata na przykład, których u nas nie ma. Są wszystkie jakieś kosmetyki, maseczki w hurtowych ilościach. Na przykład są te plastry magiczne, co działają, co się przykleja na stopy i wysysają wszystkie złe choroby. Także wszystko można kupić.
Mnie najbardziej zainteresowały żelki Haribo. No i przed nami kolejna ulica zakupowa. Też bardzo ładnie przystrojona. Zaraz też tam pójdziemy. Jeśli interesuje Was, jak dojść do dzielnicy zakupowej, to idziecie w lewo od Senso-ji i już znajdujecie się na tej dzielnicy. Oprócz rozrywki i oprócz świątyń, Asakusa słynie również ze swoich pięknych parków. Także jeżeli lubicie te klimaty, posiedzieć sobie w parku, trochę się wychillować, to to jest na pewno dzielnica dla Was. Pamiętajcie, że będąc w Japonii musicie zrozumieć, że Japonia to trochę inny stan umysłu. Spójrzcie, jaki domek stoi przy takich wielkich wieżowcach.
A ja bym jeszcze chciała dodać, spójrzcie na uliczkę koło tego domku, przybliż trochę bardziej, ile tam jest drutów. Panie chodzą w japonkach i w skarpetkach, tak wygląda kimono.
Dotarliśmy właśnie do kolejnej świątyni. Jest to świątynia kotów. Także zapewne spotkamy tutaj wiele przedstawicieli tego gatunku. Ja przyznam szczerze, że jak tu przychodziłem, to liczyłem na żywe koty, ale jesteśmy w Japonii, więc może niepotrzebnie.
Ale koty rosną na drzewach, popatrz.
A tutaj kupuje się wróżbę i do wróżby dostaje się kotka. No i w zależności od tego, jakiego jest koloru, taką dostajecie wróżbę i taką pomyślność. Tutaj jest to miejsce, gdzie za dwieście lokalnych pieniążków można wyciągnąć sobie właśnie takiego kociaka. Dobra, Gabi losuje teraz. Zobaczymy, co dostaniemy.
Usiedliśmy na ławeczce, zrobimy Wam rozpakowywanie na żywo.
Tam w środku powinna być wróżba. Pytanie, czy będziemy używać Google Translate.
Myślę, że to nie jest pytanie, tylko to jest pewnik.
To jest pewnik, zobaczmy.
Chyba będziemy robili Google Translate.
Czy ktoś zna japoński?
Niestety Google Translate sobie bardzo średnio poradził z przetłumaczeniem tej wróżby. My jednakowoż będziemy ją trzymać w domu na szczęście. Jedyne, co przetłumaczył i co sobie weźmiemy do serca, to to, że jak jesteśmy w podróży, to żeby uważać na wypadki, nie zrobić sobie krzywdy. Więc jest trochę za późno już na tą wróżbę, ale to znaczy, że jest prawdziwa, bo my już jedną krzywdę mieliśmy, ale mamy nadzieję, że będzie to ostatnia. Jeszcze tylko Wam powiemy, że tutaj po pierwsze pracuje przemiła pani, która właśnie robiła nam zdjęcie i też pomagała w tłumaczeniu, a po drugie tutaj można zostawić wróżbę, która jest niedobra, bo Japończycy się nie cyrtolą, wróżby nie wszystkie są dobre i jest takie miejsce, gdzie możecie je sobie tutaj zostawić, żeby do Was nie przylgnęły.
Ale nasza wróżba jest dobra i podobno mówi coś o pięknie i o tym, że będziemy mieć szczęście z pieniędzmi.
Bardzo fajna świątynia, my mega polecamy. Jeszcze ta pani, która właśnie zamykała, zrobiła nam dzień. Naprawdę super osoba. Pamiętajcie, w Japonii wszystko się bardzo szybko zamyka. Jest godzina szesnasta i właśnie świątynia została zamknięta. No i jak widzicie, w Japonii, a szczególnie w tej dzielnicy, co nuż to świątynia. Strażnicy pilnują z jednej i z drugiej strony. No i można wejść do środka i zwiedzać. Świątynia niestety już zamknięta, ale musicie przyznać, że ten ogród wygląda wspaniale. A z tyłu wyłania się przepiękna wieża, wieża Skytree. Jakbyście się zastanawiali, czy Tokyo Skytree jest wysokie, to muszę Wam powiedzieć, że ma sześćset trzydzieści cztery metry. W momencie ukończenia budowy w dwa tysiące dwunastym roku była to druga najwyższa budowla na świecie, zaraz po Burdż Khalifie, która stoi w Dubaju i jest budynkiem. To jest wieża. Wieżą była najwyższą na świecie. Przegoniła wieżę w Kantonie. Bardzo szkoda, że pogoda nam dzisiaj nie dopisała, ale musicie przyznać, że całkiem sporo widać jeszcze tych drzewek wiśniowych. Sam, samo to wydarzenie jest jednym z bardziej znanych wydarzeń na świecie. Nosi nazwę Sakura i miliony turystów z całego świata przyjeżdżają do Japonii, żeby oglądać, jak wiśnie kwitną.
Mają rozmach sześćset trzydzieści cztery metry. Słuchajcie, jesteśmy pod wejściem do Tokyo Sky Tree, ale postanowiliśmy, że dzisiaj nie będziemy tutaj wchodzić. Dzisiaj skupimy się bardziej na świątyniach i może jeszcze wieczorem gdzieś wyskoczymy. Nie będziemy tu dzisiaj wchodzić, no bo nie ma pogody. Także czekamy na pogodę. Jak będzie ładna pogoda, to od razu Was tutaj zabieramy. Normalnie trafiliśmy na jakiś festyn. U nas takie rzeczy to zimą. Weihnachtsmarkty tak zwane, jarmarki bożonarodzeniowe. A tutaj, no nie wiem, może cały rok taki mają. W każdym razie wszędzie widzę też piwo. Ciekawe czemu.
Ale ładna sakura. Wojtuś, czy ty widzisz, co jest za nami?
My to z zupą na ciebie czekamy.
Przyjeżdżaj szybko.
No a nasze pierwsze jedzonko, zupka, taka najbardziej podstawowa, zupka udon. Do tego wzięliśmy dwa kawałki kurczaka, żeby spróbować, jak smakują w tempurze. Do tego jeszcze taka bardziej skomplikowana zupka, bo Gabi lubi z mięsem. Zadowolona?
Bardzo.
A jeszcze tylko dodam, że wodę to tu dają w gratisie. Macie normalnie ile chcecie, możecie pić, nie ma żadnego problemu, nie trzeba nic kupować. My postanowiliśmy, że zjemy sobie pod wieżą, także jesteśmy już po obiadku. Bardzo dobre zupki, bardzo polecamy. I teraz idziemy dalej w miacho. Jakby co, to pod wieżą jeszcze się drzewka ostały, bardzo ładnie kolorowe, kwiatki jeszcze nie opadły. W Japonii zawsze są interesujące domki, ale muszę powiedzieć, że tutaj ktoś chyba za bardzo lubił Titanica. A kto z Was nie widział budynku z ziemniakiem na dachu, to niech pierwszy rzuci kamieniem. No więc słuchajcie, w międzyczasie się rozpadało. My postanowiliśmy, że na razie wracamy do hotelu. Trochę nas zmogło, chyba zmęczenie z nas wychodzi. No a poza tym to trzeba by się ubrać, bo my chodzimy w krótkich koszulkach. A tutaj, jak widzicie, to raczej tak kurtkowo. No i taka panoramka na koniec dnia. To był bardzo udany dzień. Szkoda tylko, że pogoda nie do końca dopisała.
No i pod świątynią od razu mniej ludzi. Sklepy już zamknięte. Słuchajcie, postanowiliśmy, że wracamy do hotelu. Czujemy się trochę słabo. Trochę nas martwi to, że chyba się możemy lekko pochorować, ale mamy nadzieję, że nie, że jutro będzie lepiej. Także dzięki wielkie za ten dzień. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć.
Pa, pa.